Triki statystyki dwa, dlatego że w zeszłym roku wystąpiłem na Ideatorium i to troszeczkę taki, używając staropolskiego słowa, follow-up. Tak? Także co jeszcze w międzyczasie się działo? Jestem z Wydziału Zarządzania i Ekonomii Politechniki Gdańskiej. Kto jest nie stąd, ale wie, jak ten wydział jest czasami nazywany inaczej. Tak, Wydział Gier i Zabaw. No więc jakby studenci nie lubią, jak tak się mówi, szczególnie jak to mówią im studenci z innych wydziałów. Natomiast lubią zabawy i gry. Tak po, po paru wykładach się zorientowali, że za każdym razem coś przygotowuję i mówią, to będą gry i zabawy, no to się zrobiło już zobowiązanie, żeby na każdym, na, na, na każdym wykładzie, a pewnie też na laboratoriach, żeby była jakaś gra i zabawa. Follow-up, czyli poprzednie, poprzednie wystąpienie jest do obejrzenia na YouTube. Jak się wpisze moje nazwisko, tam dużo więcej na YouTubie nie ma z, z moim udziałem, także można sobie obejrzeć. Więc opowiem o, o innych rzeczach, natomiast y, y, chciałem się podzielić jednym problemem, bo ja się podzieliłem paroma tam trikami, no i niektóre niestety spaliłem, tak? Bo jeżeli student wpisze teraz moje nazwisko w, YouTube, w, w Google y, i obejrzy, no to już będzie wiedział niektóre rzeczy, a nie, w niektórych ćwiczeniach jak weźmie udział, to trochę popsuje je, więc, są, więc były spoilery, także może taka rzecz, studencie, jeśli to oglądasz, a masz ze mną zajęcia, to nie oglądaj, bo nie będzie zabawy, yy, są spoilery, tak? Ani tego wystąpienia, ani tego poprzedniego też, też nie oglądaj. Jeden student oglądał i to się zorientowałem, bo, bo po prostu wprost powiedział, bo poprzednio opowiadałem o takim ćwiczeniu, że studenci mają tam torbę z cukierkami, biorą próbę losową, pięciu cukierków i próbują oszacować, ile, ile ta torba waży. No i się zorientowałem, bo powiedziałem na ćwiczeniach, że na laboratoriach, że będzie ważenie cukierków, a student powiedział, to ja sobie jednego zjem. Bo poprzednio powiedziałem, że rzeczywiście z poprzednią grupą był problem taki, że ktoś podczas ważenia jednego cukierka zjadł. Także byłem zaskoczony też wynikiem, nie tylko studenci byli zaskoczeni wynikiem, co było wpisane w zajęcia, ale też, też, też ja byłem zaskoczony. Więc jak student to powiedział, to od razu zrobiłem, używając staropolskiego słowa disclaimer i mówię, nie jemy tych cukierków, nie jemy tych cukierków, bo jak wszystkie zjedzą, zostanie sama torba, no to już w ogóle bez sensu to wygląda. Inspiracja, tak? Ja znalazłem takie książki, a później po nitce do kłębka się dochodzi do innych książek, gdzie są właśnie opisane różne triki, także staram się inspirować, yy, zmieniać oczywiście, czy wymyślać też po swojemu, ale inspirować takimi książkami. I miesiąc temu na jednym, znaczy na jednym, na pierwszym seminarium dydaktycznym w naszej katedrze yy, podzieliłem się tym, że taką książkę szukam i najbliższa jest w bibliotece za oceanem, tak? Ale tak się okazało, że, że Marta ma kolegę w Hiszpanii, a kolega w Hiszpanii miał tą książkę na, na półce, także teraz już ten kolega z Hiszpanii nie ma tej książki na półce, bo ta książka jest tutaj, nie? Także jest, jest tutaj. Także jest, jest. Właśnie tak, o tę chodziło, tak, o tę książkę chodziło. Tutaj jeszcze też się inspiruję, się okazało, że Amerykańskie Towarzystwo Statystyczne takie wytyczne, ale tam też są pomysły, też są pomysły na ćwiczenia. Z nie wszystkim się zgadzam, robię, robię po swojemu, ale też są, też są fajne inspiracje. Jedno z ćwiczeń, które w tym roku podpatrzyłem w książce, to o nim opowiem. Ile ten pan ma lat na zdjęciu w momencie robienia zdjęcia? Jak państwo myślą? sześćdziesiąt? siedemdziesiąt? pięćdziesiąt pięć? Ile? siedemdziesiąt cztery, czyli średnia się zgadza. To jest Richard Feynman. W momencie robienia zdjęcia miał sześćdziesiąt sześć lat, także tutaj mądrość tłumu zadziałała i często tak działa. I jedno z ćwiczeń, które zostało podpowiedziane w jednej z książek, to było takie, że studenci czy grupy studenckie dostają po kolei dziesięć zdjęć różnych osób i, i mają ocenić wiek. No i w niektórych przypadkach średnio trafiają, a w niektórych przypadkach przeszacowują czy niedoszacowują w różne, w różne strony. I to ćwiczenie ma tam później jest napisane bogate w koncepty statystyczne. Tak? I rzeczywiście, czego myśmy na tym ćwiczeniu nie mogli zrobić? I agresję, i anowę, i testowanie, i przedziałówności, i, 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 no i proste rzeczy, i też z, z machine learningu, bias i variance, także różne rzeczy można było wykorzystać. Także wykorzystuję, co się da. Uczelnia zachęca, żeby dojeżdżać do pracy rowerem, więc dojeżdżałem i dojeżdżam cały czas rowerem. Także to są widoki po drodze, to dla tych, którzy jeszcze nie byli nad morzem, to tutaj macie jakieś takie ma-, mały wyciąg. No a, a przy okazji się okazało, że ze Stravy można ściągnąć dane, a jeździłem na różnych rowerach, także można było sobie zrobić analizę na przykład wariancji czy jakieś inne, na który rower jest szybszy, tak? Rower syna, rower drugiego syna, rower żony, bo swojego nie mam, więc pożyczam, nie? No, no i przy okazji tam studenci się tam dowiedzą, że mam dzieci i tak dalej, także też jest, jakby się buduje jakieś, jakąś, jakieś relacje. Profesor Schroeder z Uniwersytetu Gdańskiego napisał coś takiego i też byłem na jego wykładzie, o czym wspomniał, że szukał mm, i znalazł dwie pisarki, które, które coś tam napisały o statystyce. No i, i też od razu postara-, postarałem się to wykorzystać. Na przykład nasza noblistka Pani Tokarczuk napisała takie opowiadanie pod tytułem dziewięć i tam się pojawia właśnie takie pytanie o test statystyczny, bo częściej w hotelu gubił, gubił się klucz numer dziewięć niż inne klucze. No i tam musiałem wygenerować dane i zaczęliśmy tam w dwóch podejściach musieliśmy to zrobić zadanie, bo najpierw, najpierw niepoprawnie, później poprawnie. Także wykorzystujemy noblistów. Feynman też był noblistą, przy okazji też wykorzystuje dwa fragmenty jego książek. Jeszcze będzie trzeci noblista, czy czwarty, bo jeszcze Szymborska. Kto to jest? To jest Daniel Kahneman, świętej pamięci, w tym roku, w tym roku zmarł. Jest taka jego książka Pułapki myślenia i tam jest szereg fajnych ćwiczeń, które można, znaczy ćwiczeń, takich ankiet, które oni robili ze studentami, nie tylko, które można powtórzyć i rzeczywiście bardzo często da się zreplikować, czyli znaleźć jakąś statystyczną różnicę, zobaczyć, w jaki sposób nasze myślenie, myślenie działa. Co też ciekawe, w którymś momencie okazało się, czy Kahneman się zorientował, że na niektóre pułapki sam wpadł, pisząc niektóre rozdziały tej książki, także to też można sobie później, później poczytać. Później studenci piszą ze mną prace dyplomowe i też wykorzystuję to później jako, jako zadania. To też jest jakiś, jakiś tam pomysł. No można robić zdjęcia, ale to jest w internecie, bo te, ten skrypt mój z zadaniami jest, jest w internecie. Teraz jeszcze kolejny pomysł, który się w tym roku pojawił. Pan Jan, ten co chciał zjeść cukierka, mu nie pozwoliłem, on stwierdził, że potrafi rozróżniać kolę od Pepsi. Co, co przypomina taki test, jeden z pierwszych testów Fishera, który Fisher zaproponował, nie wiem czy zrobił. No i się okazało, że umie rzeczywiście najprawdopodobniej rozróżniać kolę od Pepsi. Udało się to przeprowadzić. dziesięć razy na, czy jedenaście razy na trzynaście odgadł prawidłowo. To była taka trochę ślepa, ślepa próba. Ja to gdzieś też opisałem w internecie, też to jest. No, całkiem dydaktycznie dobrze się, się udało. Tak? I, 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 i w ten sposób. Dalej, rzucanie kostką, żeby określić iloraz inteligencji, to jest tam kolejne takie ćwiczenie, czyli sobie po prostu zasymulowaliśmy, że jesteśmy grupą z, z różnym ilorazem I Q, z różnym I Q i studenci rzucali kostką. Trochę nie przewidziałem, że jak im wyszło niskie I Q, to rzucali jeszcze raz, także miałem i tak dużo inteligentnych studentów. Chodziło o to, żeby, żeby, żeby później zobaczyć, taka, czy taka wylosowana inteligencja od czegoś zależy. I rzeczywiście zależała. Okazało się, znaczy to była oczywiście fałszywa zależność. Jak się szuka za dużo, to się zawsze znajdzie coś, co wyszło przypadkiem. Okazało się, że ci, co na ciemno byli ubrani, byli bardziej inteligentni od tych, którzy byli ubrani na jasno. Także tak to wyglądało. Przy okazji też no szukam wszędzie dookoła tej statystyki. W, w sklepie Politechniki można kupić taką kość, tak? No i takie pytanie przy okazji, to jakie jest prawdopodobieństwo, że jak rzucę tę kostką, otrzymam szóstkę?
Ile wynosi? Jak, jak? No właśnie, nie wiadomo, co jest na kostce, nie ma szóstki, jest od jeden do pięciu, a była na zdjęciu, tak na, na, na ostatniej stronie jest logo Politechniki, Politechniki Gdańskiej, także trzeba uważać, jakby jaką kostką rzucamy. Rzucamy też takimi kostkami, tam jest dziesięć ścianek od zera do dziewięciu, też to nam się przydaje, jak trzeba coś wylosować, to parę razy jest. Te memy, które tutaj się pojawiają, są przygotowywane przez studentów i tam jest jeden punkt za mema, no i niektórzy dzięki temu zaliczyli przedmiot, że mieli jeden punkt za mema, także myślę, że w tych dwóch przypadkach to właśnie byli studenci, którzy zaliczyli, no i nie wiem, właśnie, właśnie za ten jeden, za ten jeden punkt. Mi chodziło bardziej o takie memy statystyczne, żebym mógł, mógł opublikować na facebookowym profilu memy statystyczne. No nie wszyscy jakby poszli tą ścieżką, raczej nawiązywali do jakichś tam zadań, które dostali na kolokwium. A mi chodziło o takie memy bardziej po lewej stronie. Pewnie w przyszłym semestrze zrobię dwa punkty za memy. Jeden sytuacyjny z zajęć, a drugi jednak do, do publikacji. W ten sposób, tak? Tak. Studenci, studenci pytali, co będzie na egzaminie. Co będzie na egzaminie, więc zaraz o tym może powiemy. Dobra, feedback. Feedback. Ja nie wiedziałem, że to tyle będzie o feedbacku, no ale już podsłuchałem wcześniej, że, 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 że feedback jest ważny i rzeczywiście jak się tak dobrze pracowało z grupą, to miło było też otrzymywać pozytywny feedback, ale też studenci podpowiadali różne rzeczy już w trakcie, w trakcie zajęć. No, najlepsze były te pytania opisowe i później feedback na koniec. Dostałem tyle feedbacku tam, że, że, że sobie czytałem i czytałem, bardzo fajne też pomysły były, były różne. Dodatkowo to zadziałało bardzo dobrze. Zadaj pytanie anonimowo. Nie? Jak się pytam, czy są jakieś pytania, to nie ma pytań. A, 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 a w momencie, kiedy dałem coś takiego, zadaj pytanie na, anonimowo, czyli w dowolnym czasie, jak się przypomni, jak ktoś coś czyta, jak ktoś coś przeczyta w nocy, może od razu napisać. No i o różne rzeczy studenty, studenci pytali, ja od razu odpowiadałem, też y, zrobiłem coś, co nie, nie, nie podejrzewałem siebie o coś takiego, ale założyłem grupę na Facebooku, studenci się zapisali, na tym Facebooku odpowiadałem na te pytania, więc mieli dziś pytanie, dziś odpowiedź, to też jakoś budowało współpracę i zmniejszało jakiś tam dystans. Kolejny pomysł taki, który gdzieś podsłuchałem i trochę przemodyfikowałem, to zwiad biblioteczny. Tych książek od statystyki jest kilkadziesiąt w, w naszej bibliotece i poprosiłem studentów, żeby tam do nich zajrzeli i odpowiedzieli na, na dwadzieścia parę pytań bodajże, co tam, co tam jest w, w tych książkach, jak poszczególne rzeczy są opisane. I całkiem wielu studentów, to też było kilka punktów do egzaminu, student, całkiem sporo studentów się zapisało, no i dostałem, dostałem Informacje na parę sposobów. Po pierwsze dowiedziałem się, co jest w tych, tych wszystkich książkach, jakieś takie, też poprosiłem, żeby porobili zdjęcia, ale też dowiedziałem się też przy okazji, czytając ten zwiad biblioteczny, czego jeszcze studenci do końca nie rozumieją, nie? Bo to tak to, to też troszeczkę wyszło w trakcie semestru, co trzeba opowiadać. Niektórzy już, jak się zgłosili późno, to dostali książki na U G. No powiedziałem, no zwiadowcy czasami muszą pracować bardzo daleko, być wysyłani na jakieś wysunięte placówki. To jakiś przykład też ze zwiadu. Dalej dałem studentom takie szablony w Excelu, R, w Pythonie, żeby takie podstawowe rzeczy statystyczne rozwiązywać tam po prostu wpisując liczby, a, a tym samym mieć więcej czasu na omówienie sensu, tak? Żeby zrobić więcej zadań, żeby zobaczyć, jaki jest sens tego testowania. Także, także studenci byli dumni, że całkiem szybko mogą zrobić różne testy. Przy okazji te testy też pokazywałem, że jak ktoś chodzi na wykłady, to, to ma więcej punktów na egzaminie, więc też za pomocą, za, za pomocą tych testów można to było zrobić. Szablony też są dostępne. Błażej Kochański, Statystyka dwa, tam, tam są też linki do, do szablonów. Kolokwia i egzaminy zrobiłem open book, to też jakaś może inspiracja. Open book w praktyce to oznaczało, że kolokwia były na komputerach, Każdy dostawał podobne zadania w ramach tam jednej grupy ćwiczeniowej, później musiałem zmieniać, a, a, i mógł korzystać ze wszystkiego za wyjątkiem porozumiewania się i za wyjątkiem sztucznej inteligencji. Z dwóch powodów, no bo to sztuczna inteligencja jak umie, to rozwiąże, a często źle podpowie i to jeszcze więcej jest, jest, jest kłopotu. Także studenci często tak śledziłem, kiedy oni się przygotowują, to czasami tam trzy godziny przed kolokwium się przygotowują. Tak, także tak to jest. Egzamin natomiast bez komputerów, natomiast można było korzystać z, z własnych notatek, tak? Dowolnych notatek, ważne, żeby były własnoręcznie, to też jakby motywuje do nauki. No przez to egzamin był trudniejszy, tak? Egzamin był przez to trudniejszy, bo egzamin wtedy nie był z wiedzy, tylko z zrozumienia, tak? Z, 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 w ten sposób, że był na myślenie. No na myślenie to nie tylko moje słowa, ale też słowa studentów. Wykorzystałem też to, że jak ktoś był na egzaminie, to też umiał odpowiedzieć na niektóre pytania, tak? Na, nie, na, kto był na wykładzie, to umiał odpowiedzieć na niektóre pytania. Studenci stwierdzili, że egzamin tegoroczny był, był, był trudniejszy, ale udostępniłem zeszłoroczny egzamin z, z odpowiedziami. Tu jest jeszcze jakiś mem od studenta. Po egzaminie od razu dałem, jakie były prawidłowe odpowiedzi i jeszcze była szansa już na, po egzaminie, żeby podyskutować dlaczego, jeszcze wykorzystać tę szansę na dodatkową edukację, tak? Także tam wystawiłem na, na dysku Google i zaczęło działać. Zaczęło działać. W związku z tym, że egzamin był, nie był na komputerach, to w paru zadaniach były potrzebne tablice, to też od studentów taki, Taki feedback, ale studenci sobie poradzili. Z innych narzędzi, które używałem, to R-Exams do generowania zadań. No skoro używam R, to, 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 to łatwo to było przeprowadzić. Skrypt, o którym mówiłem, jest on dostępny. No i wszystko to jest work in progress, tak? Czyli cały czas pojawiają się, pojawiają się nowe pomysły. Czas mi się skończył. Dziękuję bardzo.
Nie tak do końca, jeszcze chwila czasu nam się znajdzie na jakieś pytania, jeżeli mogę cię jeszcze zaprosić. Czy państwo chcieliby zadać jakieś pytania? O, widzę. Czy mogę poprosić znowu o wsparcie? Chcielibyśmy wszyscy usłyszeć to pytanie.
Ten G P T, G P T S mały, zaprojektowany, żeby biegać.
Dobra, nie, ja może poprzełączam, tak?
Ja może nie pytanie, a komentarz, jeśli mogę, tak?
Jakieś...
Bo nie daje mi to spokoju. Wydział Zarządzania i Ekonomii, skrót, rozwikłanie i tak sobie pomyślałam, że to jest wydział po prostu zabaw i edukacji.
Dziękuję bardzo. Tak. Teoria gier to jest porządny dział ekonomii, tak przy okazji, a tak, także, także to ważna rzecz.
Macie nową nazwę.
Mamy jeszcze chwilę na pytania, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Nie zdziwiłbym się, jakby pojawiło się pytanie, czy jest więcej memów.
Je, jest więcej, no to parę.
Ja mam takie pytanie w sumie, czy w jakim stopniu to, co robisz na zajęciach, wynika jakby z twojego charakteru, z osobowości, no bo tak mam wrażenie intuicyjne, że no ogólnie jesteś takim luzakiem życiowym, że tak powiem, w pewnym sensie, a na, a na, a na ile jest to jakby wypracowana i udoskonalona przez lata pracy metoda dydaktyczna?
Aha. Ja od ośmiu lat pracuję na uczelni, wcześniej, kilkanaście lat temu byłem członkiem zarządu banku, także do końca luzakiem nie jestem. Natomiast no jak przyszedłem na, na uczelnię, to szukałem po prostu sposobów też dydaktycznych, a, a skoro znalazłem, to natychmiast wdrażam, wdrażam życie. A no tak, no tutaj powiedzmy, no w banku to jest, są poważne sprawy, a, a też ludzie się, się bawią, a, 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 a na uczelni, na, na uczelni no po prostu zdobywamy wiedzę, więc czemu przy okazji się nie bawić, nie?
Cudownie, cudownie. Dziękuję bardzo. Ja podobne mam trochę podejście, właśnie życie jako ciągłe doświadczanie i dawno temu porzuciłem już jakby taką, taki niepokój czy niechęć do bycia postrzeganym jako dziwny czy powiedzmy nietypowy i dobrze się z tym żyje, jak się człowiek przyzwyczai. Natomiast no, muszę powiedzieć, że dzisiaj dużo inspiracji uzyskałem od ciebie, żeby dalej pogłębiać, dalej badać.